Historia z dzisiaj taka, że Polak zabija, okrada Polaka. Kiedyś ludzie się wspierali, dziś kłótnie, protesty na fali. Kiedyś tu dobrze się żyło, chociaż za kartki się żywiło. Praca była dla każdego Polaka, dziś produktów brud, kasa nie taka. Kiedyś się dobrze żyło, to co się wydarzyło? Zazdrość, arogancja, chciwość i gdzie ta polska miłość? Były dobre, złe czasy, teraz nam zabrali lasy, dotacje i swobody, zero wolności, ugody. Historia dzisiaj taka, że Polak zabija, okrada Polaka. Kiedyś ludzie się wspierali, dziś kłótnie, protesty na fali. Historia dziś jest taka, może jednak coś się uda. Koniec wieku Robin Hooda, kraść bogatym, biednym dać, to złodziejstwo kur mać. Historia dzisiaj jest taka, że Polak zabija Polaka. Kiedyś ludzie się wspierali, dziś kłótnie, protesty na fali. Chcesz pieniądze do roboty, chcesz coś więcej, pracuj mądrze. Zamiast problemów rozwiązania, a jak kradniesz do pierdla, kochany, kochana. Historia z dzisiaj jest taka, że Polak zabija, okrada Polaka. Kiedyś ludzie się wspierali, dziś kłótnie, protesty na fali. I tak zmiany.